No i na całe szczęście jest to. Nawet jest mostek. Ale wracamy w kierunku stacji w Koniecmostach, bo o dziwo stoi. Widok w stronę Cudzynowic. Układ torowy, można powiedzieć, gdzieniegdzie leży. Zabytkowy budynek w rejestrze zabytków województwa świętokrzyskiego. Startuje co roku w konkursie Zabytek Zadbany. Ale najważniejsze, że ścieżka rowerowa omija równie stacyjną. Czyżby jakieś światełko w tunelu? No, chyba jakaś świeża robótka. Cóż, wchodzić to już nie miałem tu ochoty 5 lat temu. Prywatyzacja, jak widać, postępuje. Pora jechać. Jeszcze rzut oka od strony zajazdowej. No i to drzewo jeszcze pamięta kursy kolejki. A takie ładne zdjęcia kolejki stąd są. I tu nam się tor urywa w sadzie, a tu mamy przejazd przed Jurkowem. Dudut. I mamy z lewej strony kolejkę już.
A i tu był gdzieś przystanek Jurków, po czym kolejka ucieka w lewo w pola, kieruje się na Złotą Pińczowską. Nieprowice. Tu był przystaneczek zlokalizowany przy kapliczce, a linia dochodzi nam tutaj powoli od strony Złotej polami. Również mamy piękny kadr Andrzeja Mastalerza z parowozem, z pociągiem specjalnym do Kocmyrzowa. No i tu był przystaneczek. Teraz pojedziemy z kolejką po lewej stronie. A to w sumie będzie taki bardziej widowiskowy kawałek. Chroberz. Skierujemy się na ulicę Towarzysza Kolejowa. Dobrze. O. Uwaga, pociąg. No i tu zaczyna się równia głowica wjazdowa stacji Chroberz od strony Wiślicy. Stacja Chroberz jest ciut zasłonięta, ale widzę, że jakiś remoncik był z odkrzaczaniem. Ładnego zdjęcia się tu nie zrobi. A my się dalej. Tor odbiega tutaj, okrążywszy tą łąkę, dojdzie do przejazdu. To był problem, ale to kawałeczek dalej za tą górką jeszcze. Tu zresztą widać nasyp.
I tu dochodzi do drogi, a tutaj mamy wymyte troszkę podkłady. W tamtą stronę jak podejdziemy, można dojść do Góry Chroberskiej. No i była bocznica do Pałacu Wielopolskiego. Młodzawy. I nasyp kolejki. Przejazd dudu. Stacja widzę tradycyjnie zarośnięta. Tory. Ja widzę, że nawet jest kawałek remontu. Schował się, to można trochę popocić. I kolejny przejazd do domu. A i tak sobie będzie już szło tutaj boczkiem do samego Pińczowa prawie. Do Skrzypiowa konkretnie. O, podkład. No, szyny chyba są. Ja pamiętam, była jedna próba kradzieży, ale na szczęście udało się udaremnić. Mam nadzieję, że aparat jeszcze ostrość łapie, bo on tutaj w gorszych warunkach oświetleniowych sobie słabo radzi. No i koniec lasku. Teraz będziemy mieli Skrzypiów. Podjedziemy na mostek. To jest punkt widokowy i będzie Pińczów w świetle zachodzącego słońca. A, tu ucieka w prawo. Przejazd w Skrzypiowie. Wspomniane wcześniej zachodzące słońce.
I panorama Pińczowa ze wzgórzem Świętej Anny i dogorywającym mostkiem w Skrzypiowie. Mostek ten został poważnie uszkodzony podczas powodzi w 1997 roku, a przyczyną było to, że przysypano go troszkę. Przedtem było dużo większe światło. Widać mniej więcej, gdzie są przyczółki tego mostku. Obok był most drogowy, ale przy przebudowie całego układu torowo-drogowego w latach 70. przeniesiono koryto Nidy, a mostek został nieco okrojony, no bo po co tyle konserwować. A w 97 Nida wróciła do swojego koryta, przelała drogę i zabrała jedną, znaczy zalała fest, ale zabrała jedną klatkę wspierającą mostek. I tak zostało do dziś. Pora zatem na stację Pińczów. I dawny przejazd kolejowy z najciaśniejszym łukiem na sieci, 49 metrów promień. A tu kiedyś jechała kolejka z lewej strony, koło zalewu. To był kolejny przejazd obsługiwany z budki przy poprzednim.
A tu nowa hala. Nowa to ona już nie jest sportowo-widowiskowa, która po części w sumie pogrzebała chyba plany o Wiślicy. Ale oto zbliżamy się do, jak to mówią, ronda śmierci. I oto wyłania nam się dworzec Pińczów wąskotorowy z nowym dachem. Niesamowite.